Witamy Państwa w Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie. Kolejny odcinek z cyklu Sporty znane i nieznane. Dziś będziemy rozmawiać z Alicją Tchórz o pływaniu. Witam Cię bardzo serdecznie w muzeum.
Dzień dobry.
No to klasycznie pierwsze pytanie. Od czego się zaczęła Twoja kariera pływacka? Skąd takie zainteresowanie?
U mnie to się zaczęło dosyć, myślę, że standardowo, a zarazem niestandardowo. Nigdy nie myślałam o tym, żeby zostać zawodowym sportowcem. Na lekcjach WF-u, w ramach lekcji WF-u jeździliśmy na basen i tam trener zauważył, że trochę lepiej unoszę się na wodzie od pozostałych rówieśników. Mogło to być spowodowane moją tuszą, a jak wiemy, tusz jest lżejszy od wody. Dlatego zaprosił mnie na zajęcia do klubu. Chodziła na nie również moja dobra koleżanka, dlatego chętnie na nie uczęszczałam, spędzałam z nią razem czas, dobrze się bawiąc. Powoli zaczynały pokazywać się wyniki, przychodzić. No i tak zakochałam się w tym pływaniu i jestem w nim od ponad 2 dekad.
No właśnie, dyscyplina pływania nie jest w ogóle prosta, tak? Bo tutaj no, za nami ściana chwały polskiego sportu i olimpizmu, plakiety medalowe. Tu przed nami, czego widzowie akurat nie zobaczą, są prawdziwe medale z Igrzysk Olimpijskich, między innymi Otylii Jędrzejczak. No i ona tu wielokrotnie wspominała te trudne poranki pływaków, tak? Gdzie od godziny 5 czy 6 rozpoczynają te treningi pływackie i bardzo dużo spędzają. Jak ty to odbierasz?
No na pewno nie jest to prosta dyscyplina, ale myślę, że jeżeli chcemy być mistrzem w jakiejkolwiek dyscyplinie, nie tylko w sporcie, ale również, nie wiem, w biznesie czy w jakiejkolwiek aspekcie życia, no to musimy wiedzieć, że to będzie od nas wymagało pracy, poświęcenia. Pływanie jest, myślę, fantastyczną dyscypliną, bo ciężko ją skategoryzować. To ona łączy wiele aspektów, jakich technika, wytrzymałość, szybkość, rozwija cały organizm, całe ciało, więc jest świetne, jeżeli chodzi o taki pierwszy sport dla dziecka, bo No, trenerzy innych dyscyplin bardzo chętnie podbierają pływaków z tego względu, że są doskonale skoordynowani i właśnie mają rozwinięte wszystkie mięśnie.
No właśnie i tutaj powiedz, na czym polega trening pływacki? Czy jest to tylko wchodzenie do wody i pływanie w to i z powrotem bez końca, czy są jakieś specjalne elementy, które ćwiczycie dodatkowo?
Nie no, zdecydowanie tutaj trening pływacki to nie jest tylko pływanie i to nie jest tylko takie pływanie od ściany do ściany. Wszystkie treningi są w odpowiednich interwałach, z odpowiednimi przerwami. Na przestrzeni tej mojej kariery ten trening bardzo mocno ewoluował. Kiedyś dużo więcej czasu spędzaliśmy właśnie w wodzie na niskich intensywnościach, żeby wypływać te tysiące kilometrów rocznie. Natomiast teraz troszeczkę się to zmienia, większy nacisk jest nakładany na pracę na lądzie. To też widać po budowie pływaków, że jak porównamy sobie Michaela Phelpsa do teraźniejszych gladiatorów, jakim na przykład jest Adam Peaty, no to ta budowa jest już zupełnie inna, no i to jest właśnie spowodowane tym, że więcej czasu spędzamy również na lądzie, żeby nabrać większej siły i dynamiki, która jest bardzo nam potrzebna, szczególnie na tych dystansach sprinterskich, a tych w pływaniu jest no, znacznie więcej niż na przykład 1500 kraulem, które trwa 15 prawie minut.
No właśnie, teraz te dystanse sprinterskie w ogóle we wszystkich dyscyplinach tych sportowych, takie, żeby szybciej, żeby pokazać, żeby się niemalże w Teleexpressie <laughs> zmieściła cały taki wyścig. No ty jesteś wielokrotną medalistką i Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, zdobywasz także medal w World Games, jakbyś mogła też kilka słów o nim powiedzieć, bo to taka nietypowa jaka konkurencja była. No i start na Igrzyskach Olimpijskich. Który z tych sukcesów przyszedł ci najtrudniej?
Jeszcze wrócę do początku tego pytania. Jest coraz więcej chętnych właśnie do udziału w tych dystansach sprinterskich. Myślę, że jest to spowodowane też dużym zainteresowaniem publiczności, bo to się dzieje szybko, chętnie to oglądamy, jest dynamika tego działania. Jeżeli chodzi o starty, które przyniosły mi najwięcej satysfakcji, no to chyba bym tutaj zaliczyła ten ostatni występ w Kazaniu na 100 metrów stylem zmiennym, gdzie no nie mogłam uwierzyć w to, co widzę na tablicy. Kiedy się odwróciłam i zobaczyłam tą jedynkę, która oznacza pierwsze miejsce w biegu finałowym przed takimi gwiazdami jak Sara Sjöström czy Kamieniewa z Rosji, no to byłam w szoku, szukałam gdzieś po trybunach potwierdzenia tego, co się wydarzyło, czy to mi się nie zdaje, czy to mi się nie śni.
No i to jest właśnie piękno sportu, że nas zaskakuje i że nie można rozdawać tych medali przed wyścigiem. Natomiast moje występy w ratownictwie wodnym były gdzieś tam pokłosiem tego, że World Games odbywały się we Wrocławiu. No i zaczęliśmy rozmawiać trochę z władzami miasta, trochę z trenerami właśnie z ratownictwa, czy byłaby w ogóle szansa taka, żebym tam wystartowała, bo jednak te dyscypliny są pokrewne i umiejętność szybkiego pływania i pływania nogami do delfina pod wodą, w których jestem specjalistką, bardzo się przydaje właśnie w tym ratownictwie. No i postanowiłam wziąć tą rękawicę, zakwalifikowałam się na World Gamesy i zakończyło się to fantastycznie, bo zdobyłam pierwszy medal dla polskiej reprezentacji właśnie na tej imprezie na 200 metrów z przeszkodami. Polega to mniej więcej na tym, że na jednej długości basenu, czyli 50 metrów, mamy dwie przeszkody, 12,5 metra od ściany każdej i trzeba ją po prostu zanurkować i pokonać nogami do delfina pod wodą. Resztę dystansu pokonujemy stylem dowolnym.
A powiedz, jak to wygląda podczas samego wyścigu, no bo kilka lat temu słyszeliśmy o tych słynnych strojach,
Poliuretanowych.
tak, gdzie zawodnicy mówili czy też, że niemalże one same płyną. Czy tak rzeczywiście jest, że gdybym na przykład, nie wiem, ja sobie taki strój założył, to byłbym szybszy od ciebie pływając, czy tak by nie było? I druga sprawa, czy jak płyniesz, to masz jakiś ogląd na pozostałe tory, czy zdajesz sobie sprawę, że na przykład jesteś pierwsza, czy nie masz o tym zielonego pojęcia?
Stroje poliuretanowe na pewno pomagały. Było to widać naocznie podczas Mistrzostw Świata w 2009 roku, gdzie ten wyścig taki zbrojeń się zaczął i zostało pobitych 103 rekordy świata na jednych Mistrzostwach Świata. To w ogóle kosmiczny wynik, myślę, że no nie do poprawy. One faktycznie ułatwiały nam poruszanie się w tej wodzie i wytrzymanie dystansu. Natomiast zostały one zniesione właśnie po to, żeby liczył się bardziej człowiek, aniżeli technika. No ale co warte podkreślenia, to to, że chyba już z tego czasu został tylko jeden rekord świata, dlatego no, widać, że to pływanie się rozwija i że dogoniliśmy już tą technikę, ludzie dogonili technikę. O, może w ten sposób to bym ujęła. A jeśli chodzi o pogląd na sytuację, no to zależy od dystansu i zależy tak naprawdę od układu torów. Można gdzieś tam zerknąć momentami, ale na tych dystansach, na których ja się specjalizuję, czyli te dystanse sprinterskie, no to jest zawsze ta strata tej 1/100 sekundy, którą na przykład ta strata spowodowałaby to, że nie stałabym sama na podium na Mistrzostwach Europy na pierwszym stopniu, tylko byłabym ex aequo, bo moja przewaga wynosiła właśnie tylko 1/100 sekundy. Ale jeżeli pływacy startują na dystansie 400 metrów stylem zmiennym, 400 dowolnym, czy 800 i 1500 kraulem, no to tam już ta taktyka, obserwacja rywali ma dużo większe znaczenie, tak jak podczas biegów, bo tam taktycznie to wszystko no, trzeba dużo lepiej rozgrywać.
No właśnie, a czy ty przygotowując się do danego wyścigu, no też zbierasz informacje o pozostałych zawodnikach, jak oni pływają, jak się przygotowują też, czy nie ma to dla ciebie żadnego sensu, skakujesz i starasz się być najszybszy?
Znaczy, priorytetem jest oczywiście przygotowanie samej siebie, dokładne przeanalizowanie, jak chcę to zrobić, ile ruchów pod wodą, ile cykli na wodzie, jak wejść w nawrót, z jakim czasem rozpocząć wyścig. No bo tutaj jednak mamy swój tor, swój wyścig i ciężko doszukiwać się, że nie wiem, ktoś dał jakąś falę, czy ktoś może pomóc, ale fakt jest taki, że analizuję to, z kim będę płynęła w danej serii, bo jest to istotne na przykład, czy ta świadomość, że powinnam być z przodu po pierwszych 50 metrach, albo może być ktoś równo ze mną, ta zawodniczka lepiej pływa żabą, ta lepiej pod wodą, także my się znamy już nawzajem, to nie są nasze pierwsze starty. No, taką ciekawostką, myślę odnośnie pływania, są wyścigi sztafetowe, które wyzwalają dodatkowe emocje i w których faktycznie, jeżeli ktoś jest starym wyjadaczem, to potrafi wykorzystać tak zwaną właśnie falę swojego rywala, zaczepić się na niej i ją później przełamać, co takim największym, chyba najbardziej spektakularnym przykładem to jest wyścig z Igrzysk Olimpijskich w Pekinie, kiedy to Amerykanie na ostatniej zmianie dogonili Francuzów właśnie wykorzystując taką falę.
A czy ty właśnie, nie wiem, rozpoczynając swoją karierę już taką zawodową, gdzie już byłaś przekonana o tym, że będziesz teraz startować, reprezentować Polskę, miałaś jakichś swoich idoli, ludzi, na których się wzorowałaś, pływaków polskich czy też z całego świata?
No ja myślę, że ja jestem pokłosiem tych wspaniałych wyników Otylii Jędrzejczak, bo ja to doskonale pamiętam, kiedy na wakacjach, na takim małym ekranie nad morzem oglądam właśnie wyścigi Otylii. No i po eliminacjach oglądając mówię, kurczę, nie byłabym ostatnia. Wtedy jeszcze specjalizowałam się właśnie w wyścigu na 200 metrów stylem motylkowym i zamarzyłam, że dlaczego by nie mogłabym tam wystartować. No i dążyłam do tego celu. Fajnie, że udało mi się startować również z samą Otylią. Najpierw na Mistrzostwach Polski, pamiętam, kiedy weszłam z drugim czasem do finału, jeszcze jako bardzo młodziutka, 15-letnia zawodniczka.
Obok mnie stała Otylia Jędrzejczak i ja zamiast oczywiście skupić się na swoim dystansie na finale, to ja cały czas patrzyłam na Otylię i w ogóle dobrze, że weszłam na swój słupek i wystartowałam w tym finale. Oczywiście poszło mi słabo w nim, ale no, samo doświadczenie już było przeogromne. Później miałam przyjemność startowania z nią na Mistrzostwach Świata czy na Igrzyskach Olimpijskich i to było dla mnie niezwykłe doświadczenie, z którego starałam się jak najwięcej czerpać, bo no wiedziałam, że no ona wie dużo, dużo, dużo więcej na temat pływania, przygotowania się do startu niż ja.
No właśnie, a co możesz poradzić młodym adeptom pływania, czy rodzicom ewentualnie, od którego roku życia dzieci zapisywać na pływanie z perspektywą tego, że mogłyby zostać kiedyś prawdziwymi pływakami?
Pływanie jest dyscypliną, którą się zaczyna stosunkowo wcześnie, jednak zdarza się, że zawodnicy zaczynają gdzieś tam teraz powiedzmy w 7. klasie szkoły podstawowej, ale no ta świadomość ruchu w wodzie budowana od najmłodszych lat jest niezwykle istotna i jest ją ciężko gdzieś tam nadrobić w późniejszych latach. Rodzicom życzę tego, żeby nie nakładali ogromnej presji na swoich dzieciach, żeby one mogły się z tego cieszyć, żeby to chciały robić, bo żeby być w ogóle sportowcem, to trzeba to lubić, trzeba chcieć, bo na każdym treningu trzeba się przełamać, pokonywać swoje słabości. No a jeszcze właśnie ta specyfika pływania, czyli wstawanie o godzinie 5 rano i wskakiwanie do zimnej wody o godzinie 6, no jest taka, że jeżeli to będzie wymuszane przez rodziców, to niestety bardziej prędzej niż później się skończy.
No właśnie, a po co wy wstajecie tak wcześnie? Nie możecie o 8 zaczynać tego treningu?
To już jest pytanie myślę, do oświaty, dlaczego zaczynają się lekcje o godzinie 8, bo jest to głównie spowodowane tym, żeby właśnie zawodnicy, tak jak mówiliśmy, zaczynają od najmłodszych lat, później poszli po prostu do szkoły. Tak. A że trening odbywa się 2 razy dziennie, no to po południu również jest jednostka treningowa. No i no nie można tego inaczej w ten dzień po prostu wpleść.
A powiedz, jak wyglądają twoje przygotowania do poszczególnych zawodów? Czy na przykład jak już przygotowujesz się do Igrzysk Olimpijskich czy Mistrzostw Świata, to masz bardziej wzmożone te treningi, czy wyglądają one cały czas tak samo? Jest to ciągle i w pewnym momencie przychodzi wyścig forma i ty jesteś tak nabuzowana, że...
Nie, zdecydowanie to są takie cykle przygotowań.
I cały rok dzieli się na różne etapy. Najpierw budujemy gdzieś tam właśnie jakąś bazę, wytrzymałość, później przechodzimy na intensyfikację stylową, żeby później się zupełnie wyświeżyć i złapać tą formę. To tak przewrotnie, bo większość ludzi, jak z nimi rozmawiam, uważa, że właśnie za 2 tygodnie masz Mistrzostwa Świata, to pewnie teraz to tak trenujesz. Nie, tak naprawdę to wszystko się wykonuje dużo wcześniej i te 2 tygodnie, tydzień przed mistrzostwami ważniejszy jest odpoczynek, relaks, żeby właśnie ten organizm był gotowy nie na 100, a na 150% do tego wybuchu.
A czy, tutaj pytam każdego o to, czy jakąś specjalną dietę w danej dyscyplinie się stosuje, czy to nie ma tutaj znaczenia, jeśli chodzi o pływanie, bo i tak spala się tak dużo kalorii każdego dnia, że...
No z całą pewnością podczas pływania spalamy bardzo dużo kalorii i to musimy w pożywieniu przyjmować. Ja to zawsze tłumaczę, jakie paliwo zatankujesz, tak będziesz jechał. Także należy się zdrowo odżywiać. Oczywiście ja nie jestem zwolennikiem jakiejś katorżniczej diety i nie odmówię sobie czasem czekolady, bo po prostu ją uwielbiam. Ale oczywiście wszystko w takich zdrowych ilościach. No i jem tak, żeby mieć energię na następny trening, na następną jednostkę, ale żeby to nie było obciążeniem dla mojego organizmu. Niestety, kiedy się zje gdzieś tam w McDonaldzie czy jakieś właśnie niezdrowe pożywienie, no to czujemy to w sobie przez dłuższy okres czasu, no i to też nam utrudnia pracę, którą jest właśnie trening.
A powiedz, który ty z styli, czy też z dystansów oceniasz jako najtrudniejszy, a który jest dla ciebie najłatwiejszy i przychodzi ci zupełnie bardzo prosto, albo którym stylem było ci się najtrudniej nauczyć pływać, tak? No bo to...
Ja do tej pory nie umiem pływać stylem klasycznym. Jest to dla mnie styl poza wszelkimi kategoriami i gdyby nie to, że potrafię się poruszać pod wodą, to pewnie byłoby mi dużo ciężej pływać właśnie w stylu zmiennym. Bardzo lubię właśnie pływać stylem zmiennym, zarówno 100 i 200 metrów na krótkim basenie, bo tam się dużo dzieje. Te zmiany styli są naprawdę bardzo interesujące i faktycznie trzeba być wszechstronnym, żeby pływać te dystanse. Natomiast chyba najtrudniejsze to są dla mnie takie długie dystanse jednym stylem, czyli właśnie 800 albo 1500 kraulem. Nigdy nie byłam jakimś mistrzem w stylu dowolnym, dlatego takie właśnie pływanie takich zadań jak 10 razy 400 kraulem na treningu, no było dla mnie katorgą i zawsze starałam się chociaż kawałek tego dystansu popłynąć swoim stylem, czyli stylem grzbietowym.
A czy uważasz, że na przykład startując na Igrzyskach Olimpijskich, ponieważ w pływaniu jest strasznie dużo tych konkurencji, w których można zdobyć medal olimpijski, czy nie jest to troszeczkę nieuczciwe w porównaniu do innych dyscyplin sportowych, gdzie tych szans nie ma dużo? No bo tu porównuję tego Michaela Phelpsa, tak, który no zdobył to <laughs> niewyobrażalną ilość medali, a innym nie jest to dane, jak startują, nie wiem, w pchnięciu kulą czy
Ale to jest wszystko lekkoatletyka, tam też są biegi, tam też są rzuty oszczepem, także czy pięcioboje. Akurat lekkoatletyka też ma bardzo dużo tych dyscyplin i zdarza się, że zdobywają po kilka medali zawodnicy. No, Michael Phelps to akurat jest tak wybitna jednostka, że można się tylko cieszyć, że się żyło właśnie za jego życia i można było go obserwować. Teraz no, myślę, że to jest już dużo trudniejsze, bo ta specjalizacja właśnie stylowa i na dystansie bardzo, bardzo się podniosła.
specjalizacja.
Te różnice na mecie są bardzo niewielkie. Nawet zastanawiają się, czy nie wprowadzić pomiaru czasu nie do setnej sekundy, a do tysięcznej, żeby właśnie było mniej tych miejsc ex aequo, bo z tym mamy coraz częściej do czynienia. Czy to jest nieuczciwe? No, nie traktowałabym tego w ten sposób, bo i tak nie ma na przykład 50 grzbietem, 50 motylem czy 50 metrów stylem klasycznym podczas Igrzysk Olimpijskich i żeby zdobyć te medale na kilku dystansach trzeba być naprawdę jednostką wybitną i myślę, że to jest również właśnie możliwe w lekkiej atletyce.
A jak twoim zdaniem w przyszłości będzie rozwijało się pływanie? Czy pływanie będzie jeszcze szybsze, to znaczy będzie trwało jeszcze krócej, tak, żeby jak najwięcej tych wyścigów pokazać, jak najkrótszy był ten czas antenowy zajęty, jednocześnie jak największe emocje. Te większe, te dłuższe dystanse w ogóle już będą wykluczane z jakichkolwiek zawodów i zawodnicy już niechętnie będą je trenowali.
Myślę, że będą chętni na te dystanse. Są jeszcze dystanse na wodach otwartych, to w ogóle są po 10-5 kilometrów, także to jest odrębna jeszcze dyscyplina. Ale myślę, że jeżeli chodzi o widowiskowość, to właśnie będzie się szło w kierunku tego, żeby te dystanse były jak najkrótsze. Widać to już chociażby po International Swimming League czy po zawodach Memoriał Marka Petrusewicza, które organizuje, że tam te wyścigi sprinterskie, wyścigi jeszcze takie skins, czyli kiedy dwóch zawodników odpada i z finału i przechodzi do następnego etapu tylko szóstka, później czwórka, gdzie się dzieje właśnie dużo akcji w krótkim czasie, to chcemy oglądać, to nas interesuje. Jednak na igrzyska do Tokio wprowadzone zostało 800 metrów stylem dowolnym panów, którego nie było, to długi dystans. No ale z takich ciekawych, ja nie mówię, że nieciekawy jest 800 dowolnym, chociaż wolę krótsze, ale z takich jeszcze nowości, no to zostały wprowadzone jeszcze sztafety mix. To też było po raz pierwszy i myślę, że to też jest niezwykle interesujące, bo tutaj te zmiany, które są podczas tego dystansu, też są ogromne i nie do samego końca nie wiadomo, kto wygra. I to chyba to trzymanie w napięciu jest najistotniejsze właśnie w sporcie.
A czy też tutaj są takie układy, bo to w lekkiej atletyce w tym biegu, znaczy może nie najśmieszniej, tylko tak najdziwniej to wygląda, gdzie mężczyzna jak biegnie z kobietami, tak, no z mistrzyniami świata, Europy, z medalistkami olimpijskimi, potrafi odbiec tak daleko.
Mhm. Tak, te różnice są te różnice są przeogromne i w pływaniu również tak jest. No i tutaj kwestia taktyki, którą obiorą trenerzy, no i też dyspozycjami zawodników. No jest to naocznie widać, że płynie mężczyzna czy kobieta, ale to jest fajne. Bardzo chętnie startuję w takich wyścigach, nawet stając bark w bark z dużo wyższymi, z dużo większymi atletami niż ja.
No właśnie, czy tu warunki fizyczne, bo wspomniałaś o tym, odgrywają jakąś szczególną różnicę? Czy jak ktoś jest niski, to już nie ma szans, czy jak ktoś jest już od razu wysoki, to już wiadomo, że będzie mistrzem olimpijskim czy mistrzem świata, jeśli tylko będzie dobrze pływał.
Pływanie jest właśnie taką dyscypliną, w której nie ma tego kanonu wyglądu, że ktoś musi być super wysoki albo nie wiem, tak, rozbudowany, dokładnie.
Rozbudowany bardzo mocno.
Zdarzają się niżsi pływacy, oczywiście oni się specjalizują raczej na tych dłuższych dystansach, no bo jednak ten wzrost pomaga. To nie ma dwóch zdań, że jeżeli ktoś dysponuje dużo dłuższymi rękami, to szybciej wyłączy tą tablicę. Jeżeli ktoś dysponuje dużą stopą, no to będzie ona działała jak płetwa. Duże dłonie są również bardzo, bardzo ważne w pływaniu. No ale jednak to czucie wody i ten feeling chyba jest najważniejszy. No a tutaj no, te warunki fizyczne no, nie odgrywają w tym takiej roli, ale na pewno ułatwiają, tak, zdecydowanie długie dłonie, długie ręce, duże dłonie, stopy. To są.
Dobrze, to jakie są twoje plany na najbliższą przyszłość? Czy przygotowujesz się już na najbliższe Igrzyska Olimpijskie?
Dzisiaj jadę do Holandii na zawody w ratownictwie wodnym właśnie, żeby podjąć próbę kolejnej kwalifikacji na The World Games w 2022 roku i to jest mój cel. Raczej funkcjonuję na tych celach bardziej krótkoterminowych, które szybciej mogę zweryfikować. Igrzyskom olimpijskim nie mówię oficjalnie nie, ale jest jeszcze to taki okres czasu, w którym się dużo może w moim życiu wydarzyć, dlatego nie chciałabym się tutaj do tego obligować.
A jeszcze na zakończenie, tak już na zakończenie jeszcze odnośnie tych Igrzysk Olimpijskich, jaki jest system kwalifikacji pływaków? Czy jak się zostanie na przykład mistrzem świata, to już się ma... <laughs> No właśnie, to jest zawsze dziwna sprawa w niektórych dyscyplinach.
Tak nie jest. U nas najważniejszy jest czas do uzyskania. I to jest minimum kwalifikacyjne, które musimy uzyskać w odpowiednim czasie, zarówno określonym przez FINA, jak i dodatkowo później dookreślonym przez Polski Związek Pływacki. No jest to, myślę, że jest to nasz plus trochę, że pływanie jest no, bardzo weryfikowalną dyscypliną, że nie ma tutaj takiego wpływu właśnie wiatr, jakieś warunki atmosferyczne, tylko po prostu mamy dystans do przepłynięcia i określony czas. I na tej podstawie jesteśmy kwalifikowani. Myślę, że to też jest troszeczkę prostsze chyba niż na przykład w judo, gdzie ta rywalizacja jest zależna od tej drugiej osoby. Oni tam zdobywają punkty do rankingu, także można pechowo polosować i się na te igrzyska nie zakwalifikować.
Mhm.
No tutaj myślę, że mniej jest tej losowości właśnie w pływaniu.
Bardzo Ci dziękuję za wizytę. Życzymy oczywiście wielu sukcesów w kolejnych startach. No i zachęcamy wszystkich do pływania, tak? No bo to bardzo zdrowa dyscyplina.
Najlepsza dyscyplina dla każdego w każdym wieku, zalecana również przez lekarzy ortopedów do terapii różnego rodzaju.
Dziękuję Ci bardzo. Moim Państwa gościem była dzisiaj Alicja Tchórz, nasza pływaczka. Był to kolejny odcinek z cyklu Sporty znane i nieznane. Rozmawialiśmy sobie o pływaniu. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Czerp witalność z Borżomi każdego dnia. W domu czy nad morzem, leniwie czy aktywnie, a może na swój własny sposób. Kiedy żyjesz pełnią życia, przygody trwają bez końca. 130 lat Borżomi. To dopiero początek.
Życie jest pełne wielkich chwil. Mogą się rodzić z czegoś małego, być jednym gestem, porywać miliony.
Są ciszą, skupieniem i łzami szczęścia. Są czymś, na co Totalizator Sportowy z dumą ma wpływ. Już od 65 lat przeżywamy wielkie chwile razem z Totalizatorem Sportowym, największym mecenasem sportu i kultury w Polsce.